Ciężko się odnieść po przegranym meczu i to takim dla nas ważnym, bo punkty tutaj w tym meczu utrzymywały nas jeszcze w grze o utrzymanie, aczkolwiek jeszcze troszeczkę nadziei i szans mamy, jeżeli Ruch wygra z Odrą, a my pojedziemy na Odrę grać o wszystko, zdobędziemy tam 3 punkty, to jeszcze szansa jest. Oczywiście teraz musimy liczyć na kogoś innego, nie na siebie. Jeżeli chodzi o mecz, no to wiedzieliśmy, że Raków będzie prowadził grę, że Raków będzie zespołem dominującym i tak żeśmy się nastawili. Popełniliśmy błąd, jeden błąd w pierwszej połowie, przegrywaliśmy 1-0. Mieliśmy też swoje szanse, słupek Iwańskiego, dwa rzuty rożne, sytuacja Grzyba. Natomiast no nie udało się tego wykorzystać. Na drugą połowę wychodzimy, mamy kapitalną sytuację sam na sam Oleksego. Niestety bramkarz to obronił. Dostaliśmy bramkę na 2, trochę się posypaliśmy. Raków miał swoje sytuacje, żeby podwyższyć wynik na 3-4. Wróciliśmy do gry po bramce i końcówka zdecydowanie należała już na nas. Mieliśmy sytuację, zakotłowało się trochę w polu karnym, no jednak zabrakło trochę może jakości i trochę szczęścia. Także no myślę, że daliśmy ile żeśmy mogli, aczkolwiek troszkę więcej jakości można było wyciągnąć od zawodników.
Mecz ciężki dla nas ze względu przede wszystkim na mental, bo w poprzedniej kolejce walczyliśmy o mistrzostwo tej ligi, nie udało nam się wygrać meczu z Zagłębiem i to był taki ciężki dla nas pod kątem właśnie mentalnym, bo żeby się podnieść, żeby pokazać, że no, podchodzimy jakby do końca do tej ligi profesjonalnie i chcemy się pokazać z jak najlepszej strony. No, wiedzieliśmy też, że zespół GKS-u będzie walczył o utrzymanie, że to będzie bardzo ciężkie spotkanie, bo to jest być albo nie być tak naprawdę tego zespołu. No myślę, że był ciężki, tak jak było widać, bo początek był taki, że drużyna gospodarzy też mogła strzelić bramkę. Dobra postawa naszego bramkarza. No i cóż, no i później troszkę już myślę, że ta dominacja nasza się uwidaczniała z minuty na minutę. Końcówka znów trochę nerwowa, ale to jakby cały czas musimy pracować, tak? To jest młodzież, młody zespół i takie błędy gdzieś tam i chwile takiego roztargnienia się zdarzają.